Dzień dobry, jest piątek, dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Właśnie wybiła godzina dwudziesta, także pora na Poligon T V News Extra. Zanim powiem cokolwiek więcej, to zapraszam Państwa na łyk czystej wody. Pora na podsumowanie wydarzeń minionego tygodnia, a zaczniemy sobie jak zwykle od wydarzeń międzynarodowych. Unia Europejska ogłosiła dofinansowanie na rozbudowę zdolności produkcji amunicji i te dofinansowanie ma wynieść w sumie pięćset milionów euro. No i oczywiście nie obyło się w tym temacie bez afery, a mianowicie Polacy oczywiście podnieśli larum, bo okazuje się, że z tych pięciuset milionów euro e, polska firma o nazwie Dezamet, jedyna uwzględniona w e, tym planie dofinansowania, e, zostanie dofinansowana z pięciuset milionów euro kwotą dwa miliony sto trzydzieści siedem tysięcy sześćset dwanaście euro i sześć centów. No i dla porównania niemiecka firma Rheinmetall na dofinansowanie sześciu zakładów produkcyjnych w różnych krajach europejskich otrzyma łącznie ponad sto sześćdziesiąt osiem milionów euro. No i oczywiście, jak już wspominałem, wybuchła z tego powodu afera. Polacy się oburzają, bo dlaczego dla polskiej firmy tak mało. No i tutaj muszę troszeczkę wytłumaczyć, bo eksperci zwracają uwagę na to, że polskie firmy oczywiście złożyły, trzy firmy polskie złożyły, czyli firma Mesko, Nitrochem i Dezamet, który tą dotację otrzyma. Złożyły wnioski w terminie, ten termin to był trzynastego grudnia ubiegłego roku. Natomiast problem jest też taki, że w, do tych dofinansowań jeszcze czterdzieści pięć procent wkładu własnego firma wnioskująca musi włożyć. A że niestety polskie te firmy, polska struktura tej polskiej grupy zbrojeniowej jest na tyle rozsiana na małe firmy, że po prostu te firmy nie mają zbytnio możliwości finansowych, żeby więcej po prostu wnioskować, więc niestety na tyle firmy zawnioskowały, no i jedna z nich dostała to dofinansowanie. No cóż, po troszeczkę pogłębionej analizy całej tej sytuacji zapraszam oczywiście do linków w opisie pod tym materiałem. W Rumunii w okolicy nadmorskiego miasta Konstanca Powstaje największa baza NATO w Europie. Ma być ona większa nawet niż ta słynna niemiecka baza Ramstein. Budżet na budowę tejże bazy to jest dwa i pół miliarda euro. I ma być ta baza de facto takim małym miastem, gdzie dziesięć tysięcy żołnierzy, prawdopodobnie amerykańskich, będzie mieszkało wraz z rodzinami, więc będzie tam też różne sklepy, jakieś przedszkola, szkoły, szpital, no i no takie rzeczy jak to w mieście po prostu. Także no ciekawie, ciekawie. No i jeszcze mini skandalik ze świata graczy, ponieważ dzisiaj w nocy miała premierę długo wyczekiwana gra firmy Capcom, a gra ta nazywa się Dragon's Dogma dwa. No i poza swoją ceną prawie sto dolarów na Steamie to kosztuje, no to ludzie zwrócili uwagę, że dosłownie wszystko tam jest mikrotransakcją. A przypomnę tylko, że jest to gra dla pojedynczego gracza, czyli gramy u siebie sami ze sobą na komputerze. No i mikrotransakcje są na przykład za takie, wydawałoby się, oczywiste rzeczy, że są częścią bazowej gry. Za takie oczywiste rzeczy jak na przykład edytor postaci, szybka podróż z miejsca na miejsce, czy nawet ludzie wynaleźli, że trzeba zapłacić, jak się pójdzie do więzienia, to się płaci w prawdziwych pieniądzach z prawdziwego świata za klucz, żeby się z tego więzienia wydostać. No i co mogę powiedzieć? Oczywiście jest to chyba obecnie najniżej oceniana gra na całej platformie Steam. Aha, jeszcze dodam, że nie można, nie ma modów do tej gry. Twórcy wykluczyli taką możliwość, żeby dodawać sobie jakieś mody. No bo właśnie po co mody, jak wszystko jest mikrotransakcją. No ciekawe, ciekawe. Ciekawe, czy zmienią może coś w tej grze i trochę jednak tych mikrotransakcji wywalą, no bo to trochę tak słabo sto dolców zapłacić za grę i jeszcze za każdym razem parę dolarów dopłacać za, wydawałoby się, oczywiste rzeczy. No cóż. Ze spraw międzynarodowych przenieśmy się teraz do naszej pięknej, uśmiechniętej Polski. Dowództwo polskich wojsk cybernetycznych ogłosiło, że w, podpisało z ich odpowiednikami we Francji dwustronne porozumienie o współpracy w zakresie wymiany informacji, wiedzy i doświadczeń, a także wspólnych ćwiczeń wojskowych i warsztatów. Ma to oczywiście pozwolić na poprawę bezpieczeństwa cybernetycznego obydwu tych krajów.
P K P Intercity ogłosiło, że w swoich składach będzie montować tak zwane automaty vendingowe, czyli takie, gdzie sobie wybieramy, klikamy sobie numerek i tam spada nam jakiś batonik, kanapeczka, jakieś picie. A oprócz tego mają być też automaty takie, które też gorące napoje nam robią, jakąś kawę, herbatę, tego typu rzeczy. Na początku urządzenia pojawią się w ośmiu pociągach kursujących na trasach w całym kraju w ramach rocznego pilotażu. Maszyny obsługiwać będzie oczywiście WARS. Płatność będzie możliwa tylko za pomocą karty płatniczej. No i od siebie dodam tylko tyle, że mam nadzieję, że ewentualne wprowadzenie takich automatów do wszystkich pociągów Intercity nie wpłynie jakoś negatywnie na ilość doce- taką docelową w ogóle wagonów restauracyjnych warsów w, we flocie Intercity. No ale to czas pokaże, zobaczymy jeszcze, czy w ogóle pomysł się przyjmie. Ministerstwo Infrastruktury dzisiaj po południu ogłosiło decyzję o pogłębieniu toru podejściowego do portu w Elblągu. Czyli to ten tor podejściowy to jest ta, ten słynny przekop Mierzei Wiślanej, o którym było jakiegoś czasu dosyć głośno. No i takie pogłębienie tegoż przekopu ma, ma pozwolić na przyjmowanie przez port w Elblągu poważnych już statków, które mają sto metrów długości i cztery i pół metra zanurzenia. No i oczywiście ma to zapewnić rozwój samego portu, jak i całego regionu. Słynne audyty w Centralnym Porcie Komunikacyjnym będą jednak trwały, któż by się spodziewał, dłużej niż to początkowo zakładano, co oczywiście wpłynie negatywnie na wszystkie inne terminy związane z budową tejże inwestycji. No a także pani Pola Matysiak, która jest posłem w Polsce i zasiada w Komisji Infrastruktury, też na przykład mówi, że przez opóźnienie w tych audytach też prace Komisji Infrastruktury się opóźniają, więc to jest kolejna rzecz w całej tej sytuacji. No i nie wiem, czy trzeba jeszcze coś dodawać. Chyba wnioski sobie niech każdy wyciągnie sam. Pora teraz na Kraków, dawną stolicę Polaków. Jak się dowiedziałem z profilu na X-ie Krakowa, hala targowa przy ulicy Grzegórzeckiej będzie wpisana do rejestru zabytków. Konserwator zabytków wystąpiła o wstrzymanie prac remontowych. Pozwoli to też na zażegnanie zagrożeń i obaw mieszkańców, które wynikały z planowanego przeznaczenia budynków na centrum rozrywki i klub nocny.
No i jeszcze z tego, co e, widziałem, to e, tak tylko, bo ludzie się mogą zastanawiać, co to za zabytek, e, ale rzeczywiście hala targowa ma już ponad osiemdziesiąt lat, e, bo powstała w latach czterdziestych, na początku lat czterdziestych się zakończyła jej budowa. Także nie znam się za bardzo na planie, na prawie budowlanym, ale może to już podchodzi pod zabytek. I na koniec jeszcze dzisiejszego wydania Poligon T V News Extra przypomnimy sobie dzisiejsze rocznice, czyli dwudziestego drugiego marca, co się działo w odległej przeszłości. W roku tysiąc trzysta dwunastym podczas Soboru w Vienne papież Klemens piąty wydał bullę rozwiązującą oficjalnie zakon templariuszy. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym w Paryżu odbył się pierwszy pokaz filmu braci Lumière, a film ten nosił tytuł Wyjście robotników z fabryki Lumière w Lyonie. Dla e, niepoinformowanych informuję, że był to pierwszy w historii ludzkości pokaz publiczny ruchomych obrazków, które teraz nazywamy filmami. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku uruchomiono pierwsze na świecie regularne połączenie lotnicze między Paryżem a Brukselą. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym urodził się William Shatner, amerykański aktor, najlepiej znany jako kapitan James T. Kirk z serialu Star Trek. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku urodził się Eric Roth, amerykański scenarzysta filmowy, który popełnił scenariusze do filmów takich jak na przykład Narodziny Gwiazdy, Ciekawy przypadek Benjamina Buttona, Duna, ta z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz Forrest Gump. No i za ten ostatni film otrzymał nawet Oscara. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku urodził się Bogusław Wołoszański, polski dziennikarz, pisarz i popularyzator historii. Twórca takiego kultowego serialu dokumentalnego o nazwie Sensacje dwudziestego wieku, który gorąco wszystkim polecam, jeśli ktoś jeszcze nie kojarzy tej produkcji. Chyba jest nawet dostępne to na tym serwisie T V P V O D, ale to trzeba sobie sprawdzić. Obecnie pan Wołoszański jest posłem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku ukazał się pierwszy album grupy The Beatles o nazwie Please Please Me. No i to tyle, jeśli chodzi o informacje, które przygotowałem dla Państwa z minionego tygodnia. Po wszystkie źródła tych rewelacji, które tutaj podawałem, zapraszam oczywiście do linków, które są w opisie tego materiału. No i oczywiście też zachęcam do szukania informacji na własną rękę. Nie wierzyć mi proszę na słowo, tylko sobie doszukiwać. Może ja coś przekręciłem, może te źródła, na które się powołuję, coś przekręciły, może są jakieś niedopowiedzenia.
Nie jestem pewien, ja znalazłem takie informacje i je Państwu przekazuję. No i oczywiście to nie są wszystkie rzeczy, które się w minionym tygodniu działo. Działo się znacznie więcej rzeczy, ale nie wszystkie zdecydowałem się tutaj umieścić, bo albo są już szeroko omawiane w polskich mediach i wszyscy o tym i tak wiedzą, więc bez sensu, żeby to powielać jeszcze tutaj, albo są to zbyt głupie rzeczy, żeby tutaj Państwu głowę zawracać. Niemniej, jeśli byliby Państwo zainteresowani, to linkuję też w opisie pod tym materiałem moje konto w serwisie X, kiedyś zwanym Twitterem. No i tam oczywiście oprócz tego, co tutaj podaję co piątek, wrzucam też znacznie więcej innych rzeczy. No ale tak jak mówię, nie wszystkie są na tyle poważne, żeby je tutaj jeszcze powielać. No i tak, to tyle z mojej strony. Oczywiście zapraszam za tydzień, bo nasz program wychodzi co piątek o dwudziestej na platformie YouTube, na kanale Poligon T V. Także dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia za tydzień. To było Poligon T V News Extra.